Mamy dzisiaj piękny dzień i piękne święto. Myślę, że święty Florian gdzieś tam wysoko cieszy się, że ma takich wspaniałych rycerzy, bo nasze serca przeszywa duma, bo trzeba sobie to jasno powiedzieć, że nasz system ochrony przeciwpożarowej, także tutaj, na ziemi ciechanowskiej, jest naprawdę wzorem dla innych. Chciałbym Państwu pogratulować tego systemu, tej pracy, tej pasji. W szczególności chciałbym pogratulować osobom odznaczonym, awansowanym, wszystkich tych, którzy widzieliśmy tutaj na tym pięknym czerwonym dywanie i tych, których nie widzieliśmy, za codzienną pracę, za trud, krew, pot i łzy, jak mawiał Winston Churchill. To jest to, co dajecie społeczeństwu i dajecie od dawna. Ten nasz system ochrony przeciwpożarowej jest systemem unikalnym w skali świata. Mamy Państwową Straż Pożarną, bardzo dobrze usprzętowioną, sprawną, szybką, która działa nie tylko w Polsce, ale udziela pomocy innym krajom. Ale mamy także straże ochotnicze, budowane od 150 lat, albo i dłużej. Unikalne zjawisko. Przyjeżdżają do nas goście z różnych stron świata i patrzą, jak to wygląda, jak społeczeństwo jest zorganizowane. To jest właśnie społeczeństwo obywatelskie. Chciałbym wam, druhom, podziękować za to ogromne dzieło, bo to jest wielki ruch społeczny działający od 150 lat na polskich ziemiach, który niesie pomoc swoim bliźnim. I oprócz ochrony przeciwpożarowej, oprócz pomocy w warunkach kryzysu, to wiemy o tym doskonale, że ochotnicze straże pożarne to są centra patriotyzmu, bo to jest nowoczesny patriotyzm, to co robicie. Serdecznie wam za to gratuluję. Robili to nasi dziadowie, ojcowie i mam nadzieję, że będą robiły to nasze dzieci i wnuki. Szanowni Państwo, jako przedstawiciel rządu chciałbym podziękować wam, strażakom, ale chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy sprawiają, że macie tak kapitalny sprzęt. Bo to rzeczywiście widać, że zarówno Państwowa Straż Pożarna, jak i Ochotnicza Straż Pożarna dysponuje bardzo dobrym sprzętem, coraz lepszym. Tylko w tym roku będzie 700, prawie 700 nowych samochodów dla Ochotniczych Straży Pożarnych. Poza tym jeszcze wycofywany sprzęt z PSP, ten, który jest zastępowany najnowszym, będzie przekazywany Ochotniczym Strażom. To sprawia, że straże ochotnicze się profesjonalizują. Ale wiemy też o tym, że ten sprzęt byłby złomem, gdyby nie ludzi, gdyby nie ludzie, którzy go obsługują z wielkim profesjonalizmem i z wielką pasją. Dziękuję wam za to, że się rozwijacie. Dziękuję wam za to, że szkolicie się, że potraficie zrobić doskonały użytek z tego sprzętu. Szanowni Państwo, chciałem podziękować jeszcze tym osobom, dzięki którym ten sprzęt może Wam służyć. Bardzo dziękuję moim kolegom i koleżankom parlamentarzystom, Aniu, mówię do pani poseł Cicholskiej, która mnie zawsze wspiera we wszystkich działaniach ustawowych. Bardzo Ci dziękuję za wszechstronną pomoc, którą mi zawsze udzielasz i wsparcie. Bardzo dziękuję komendantom, którzy planują te działania inwestycyjne. Ale są tu jeszcze ludzie, którym trzeba podziękować naprawdę z ogromną taką stanowczością i z ogromnym sercem. To są samorządowcy, szanowni Państwo. I wiemy, że zadaniem samorządu jest ochrona przeciwpożarowa. I trzeba powiedzieć, że samorząd w Polsce wypełnia to zadanie doskonale. Bardzo dziękuję wszystkim Państwu samorządowcom za te oddane działanie, za ten profesjonalizm, za wielkie wsparcie, które okazujecie zarówno Państwowej Straży, jak i przede wszystkim ochotniczym strażom. I wiem dobrze, że ta współpraca rządu i samorządu przynosi w tym zakresie bardzo dobre efekty. Wiemy, że mamy za sobą trudne lata COVID-u. My mamy cały czas trwającą wojnę na Ukrainie. Bardzo Wam dziękuję za panie i panowie funkcjonariusze, druhny, druhowie, za tą ciągłą pracę na rzecz naszych sąsiadów, Ukraińców, którzy dzisiaj inaczej niż to zawsze było, bo to zawsze my biliśmy się za cudzą wolność, ale dzisiaj biją się za naszą wolność. I dlatego trzeba pomagać ich rodzinom, które tutaj uciekły, które znalazły dom, które znalazły schronienie. Wiem, że udział zarówno Państwowej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnej w tym, żeby zapewnić dach nad głową tym uchodźcom, którzy tłumnie swego czasu przekraczali granicę ukraińsko-polską, był ogromny. Bardzo Wam za to dziękuję i to wielkie dzieło, wielkie dzieło serca. Otworzenie własnych serc przed ludźmi, którzy tego naprawdę potrzebują. I chciałem jeszcze powiedzieć tak na koniec, że wiem, że jesteście dobrymi ludźmi. To naprawdę jest wielkie dzieło. Tylko dobrzy ludzie mogą nieść pomoc innym. To naprawdę wielkie dzieło i ten święty Florian wspomniany cieszy się bardzo. Życzę Wam podobnej skuteczności, jaką on miał, bo ten legionista rzymski ponoć jednym wiadrem potrafił zgasić płonącą wioskę. Pewno to jest, trudno będzie osiągnąć taką skuteczność, ale mając ten sprzęt na pewno Żaden pożar nie będzie wam straszny. Oby tych pożarów było jak najmniej, ale wiem, że to życzenie jest takie, że idą czasy takie, że tych różnych nieszczęść jest bardzo dużo i cieszę się, że zawsze stoicie na posterunku. Na koniec przyjmijcie takie osobiste życzenie dla was, dla waszych rodzin, dla waszych bliskich. Niech wam się darzy, niech wam się powodzi, niech omijają was złe rzeczy, niech święty Florian ma was i wasze rodziny w swojej wielkiej opiece.
Na tej pięknej uroczystości przede wszystkim dziękuję mojemu koledze parlamentarzyście, ale również ministrowi, który prowadzi tak trudny resort i wraz z całą swoją drużyną stali na straży obrony naszej wschodniej granicy. Wiem, ile to kosztowało. Zostawiali rodziny. To było trudno wtedy w parlamencie wytłumaczyć, szczególnie parlamentarzystom opozycyjnym. Nasz kolega minister Kamiński, pamiętasz, Maćku, z jakim stoickim spokojem musiał tłumaczyć, jak dzisiaj to pamiętam, jak ważna jest obrona naszej wschodniej granicy. Teraz wielu tych, którzy kpili sobie z tego, rozmawiając ze mną, przyznają się i dziękują wam za tę ofiarną służbę. Ja wielokrotnie mówię, jak jestem na różnych uroczystościach ze strażakami, że może mojego kolegi, pana ministra, nie ma osobiście z państwem, no bo ma ważniejsze sprawy, ale tak jak pan minister powiedział, koordynujemy pracami w okręgu i zawsze, kiedy swoją osobą po prostu może powiem, że naprzykrzam się, ale zawsze te moje prośby zostają wysłuchane i wspólnie pracujemy dla naszych małych ojczyzn. I tylko taka współpraca, zarówno z samorządowcami, jak też i z wami, drodzy strażacy, może przynieść efekty, szczególnie w tym trudnym czasie. Wszystkim wam dziękuję za to wszelkie dobro i życzę dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności dla was, dla waszych rodzin. Niech święty Florian, patron strażackiej braci, zawsze czuwa nad wami.
Szanowni goście, ja króciutko chciałem powiedzieć od siebie, od zarządu powiatu, od starostwa. Dziękuję. Wielkie dziękuję za wasze poświęcenie, za waszą służbę dla dobra naszego. I tak jak pan minister powiedział, OSP ma przeszło 150 lat. Ja mam stare zdjęcie swojego dziadka w mundurze strażackim.
Jeszcze raz wielkie dziękuję, składam bardzo serdeczne życzenia od całego powiatu i trzymajcie się tak jak do tej pory, bo jest naprawdę pięknie i będzie jeszcze lepiej. Dziękuję ślicznie, kłaniamy się.
Ja chciałem Wam podziękować za dotychczasową naszą wspólną współpracę, która odbywa się na każdej akcji. Jesteśmy my, druhowie, przy akcji, jesteście wy. Zawsze nam się układa bardzo dobrze współpraca. Za to Wam podziękowania. Podziękujcie swoim rodzinom za to, że puszczają Was do akcji druhowie. Tutaj szczególne ukłony dla żon, narzeczonych, no i może i mężów w niektórych przypadkach. Także wszystkiego, wszystkiego dobrego dla Was wszystkich, druhowie i funkcjonariusze, żebyśmy się spotykali jak najrzadziej przy tych zdarzeniach. Lepiej w takiej okoliczności jak dziś przy święcie niż na akcjach. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.
Duma dzisiaj mnie rozpiera jako komendanta największego i powiem najlepszego garnizonu strażaków w Polsce. Słysząc tak wiele ciepłych słów, tak wiele pięknych słów, które tutaj powiedział i pan minister, i wszyscy przedmówcy. Jak również duma mnie rozpiera za wszystkie wasze odznaczenia, wyróżnienia, dyplomy, gratulacje, ryngrafy. Są to wyróżnienia i odznaczenia dla moich żołnierzy, żołnierzy świętego Floriana, którzy na wzór naszego patrona nie czynią rzeczy niezwykłych, ale niezwykle podchodzą do rzeczy zwykłych. I chociażby można tutaj powiedzieć parę przykładów z ostatnich lat, gdzie daliście wielki dowód, wielkie serce dla bliźnich. Mam na myśli pandemię, mam na myśli pomoc uchodźcom z Ukrainy, jak również wielki dar i wielkie serce dla strażaków za wschodniej granicy z Ukrainy, gdzie oddaliście sprzęt, odzież, ubrania dla tych strażaków, aby oni również mogli czynić to dobro na rzecz swoich bliźnich na wschodzie. Za co serdecznie Wam dziękuję, ponieważ, tak jak powiedziałem, jest to wielki dar, wielkie serce, wielkie poświęcenie. I dzisiejsza uroczystość, dzisiejszy apel jest tego wielkim dowodem, gdzie otrzymaliście wiele wyróżnień, wiele odznaczeń za waszą codzienną pracę, za wasz codzienny trud.
Nie byłoby to możliwe, gdyby nie dwa podstawowe elementy. Wasz profesjonalizm, wasza wiedza, wasze doświadczenie, wasze bohaterstwo, wasze wielkie serce, jak również sprzęt, który otrzymujecie dnia codziennego, każdego miesiąca, w tym roku, w ubiegłym roku. Są to podstawowe narzędzia pracy, które pozwolą wam czynić to dobro. A te podstawowe narzędzia pracy są dzięki tutaj obecnemu panu ministrowi Maciejowi Wąsikowi, który myśli, dba i ma wielkie serce dla was, a równa się to bezpieczeństwo wasze i waszych mieszkańców tego powiatu, województwa mazowieckiego, jak również całego kraju. Za co, panie ministrze, w imieniu strażaków jednostek ochotniczych straży pożarnych, jak również Państwowej Straży Pożarnej dziękuję za to, co pan robi dnia codziennego. Jak również chciałem podziękować panu, panie ministrze, za naszą wspólną współpracę, za to dobro, za mądre wskazówki, za mądre podpowiedzi codziennej służby. Dziękuję jeszcze raz. Chciałem również podziękować wyróżnionym, awansowanym, odznaczonym, ponieważ są to wyróżnienia dla was, a nie tylko. Są to również wyróżnienia dla waszych jednostek ochotniczych straży pożarnej, jak również dla jednostki ratowniczo-gaśniczej i komendy powiatowej tutaj na terenie powiatu ciechanowskiego. Dziękuję wam za to wszystko, co robicie na co dzień w myśl pięknych słów Bogu na chwałę, ludziom na ratunek, które macie na swoich sztandarach, jak również które nosicie w własnych sercach.
Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj w Szulmierzu, w gminie Regimin, by uczcić powiatowe święto Dnia Strażaka. Większość z nas tu obecnych to osoby pełniące funkcję publiczną, czyli służbę drugiemu człowiekowi. Wy, strażacy, tę służbę pełnicie na pierwszej linii ognia. Można by powiedzieć, na pierwszej linii frontu. Narażacie swoje życie i zdrowie, wyjeżdżając do pożarów czy zdarzeń. Nigdy nie wiecie, co was spotka na miejscu. Liczy się czas, liczy się pomoc. Dlatego należy wam się ogromny szacunek za to, co robicie, za to, że nas chronicie, za to, że po prostu jesteście.
Myśląc o strażakach, zawsze myślę o wzajemności, bo w zasadzie jesteśmy po to na świecie, żeby sobie nawzajem służyć. Każdy ma coś do zrobienia, ale wy, wybierając tę służbę, szczególnie dużo ryzykujecie i to jest godne najwyższego uznania. Dziś jest wasze święto, dlatego dziękuję wam serdecznie za codzienną gotowość niesienia pomocy ludziom. To jest w tej służbie najważniejsze. Powiatowy Dzień Strażaka to doskonała okazja, aby wyrazić wdzięczność wszystkim strażakom za ich bezinteresowną pomoc, ale również idealna okazja do podziękowań dla osób, którzy w jakikolwiek sposób pomagają w funkcjonowaniu zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak również Ochotniczej Straży Pożarnej. Bez pomocy ludzi o dobrych sercach, życzliwych, zaangażowanych, nasze ochotnicze straże pożarne w naszych gminach nie mogłyby się tak szybko rozwijać i tak sprawnie funkcjonować, a także pomagać naszym mieszkańcom. Dzięki tym osobom możemy mieć w naszym regionie coraz lepszy sprzęt, coraz bardziej nowoczesny, lepiej możemy szkolić naszych druhów. Więc szczególne podziękowania chciałabym skierować do naszego ministra, do naszych ministrów, pana Macieja Wąsika, ministra spraw wewnętrznych i administracji, ale także ministra, który nie mógł być dzisiaj obecny niestety w związku ze służbowymi obowiązkami, doktora Rafała Romanowskiego, ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Oni szczególnie dbają i wspierają nasze straże pożarne i nasz region, zarówno jeżeli chodzi o środki finansowe, jak i również swoją obecnością. Dziękuję bardzo za wsparcie pani poseł Annie Cicholskiej, a także panu generałowi, komendantowi wojewódzkiemu Państwowej Straży Pożarnej, nadbrygadierowi Jarosławowi Piotrowskiemu, który z dniem 1 maja 2023 roku włączył do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego m.in. jednostkę z terenu naszej gminy OSP Pawłowo, okazując w ten sposób pomoc i wsparcie na najwyższym poziomie. Dziękuję również komendantowi Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej, brygadierowi Tomaszowi Gajewskiemu. Po prostu za okazaną pomoc niesioną bezinteresownie, serdecznie i z głębi serca. Dziękuję bardzo.
W imieniu druhów, a także swoim dziękuję, ponieważ ta pomoc przekłada się bezpośrednio na bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Z okazji dzisiejszego święta chciałabym bardzo serdecznie pogratulować wszystkim strażakom awansowanym i wyróżnionym. Życzę Wam, by trud, który podejmujecie w codziennej służbie, był dla Was źródłem satysfakcji, zadowolenia oraz społecznego uznania, o które w dzisiejszych czasach szczególnie trzeba zabiegać. Życzę, by pełniona służba była zawsze bezpieczna i pozwoliła na spokojny powrót do domu. Życzenia kieruję także do rodzin strażaków, aby wspierając swoich bliskich wykazywały dużo cierpliwości, ciepła i zrozumienia. I żeby święty Florian miał was wszystkich w swojej opiece i nieustająco nad wami czuwał. Serdecznie gratuluję wszystkim odznaczonym, wyróżnionym, awansowanym strażakom i życzę kolejnych sukcesów. Na zakończenie chciałabym serdecznie podziękować osobom, które pomagały nam we współorganizacji dzisiejszej uroczystości. W szczególności dziękuję za odprawioną mszę świętą w intencji strażaków, powiatowemu kapelanowi strażaków, księdzu kanonikowi Krzysztofowi Jaroszewskiemu oraz proboszczowi parafii Koziczyn Robertowi Głuchowskiemu. Serdecznie dziękuję druhom z Ochotniczej Straży. Serdecznie dziękuję druhom z Ochotniczej Straży Pożarnej w Szulmierzu za pomoc w organizacji dzisiejszej uroczystości oraz Ochotniczej Straży Pożarnej w Ciechanowie oraz Ochotniczej Straży Pożarnej w Ciechanowie z kapelmistrzem Leopoldem Sułkowskim Kornaus na czele za oprawę muzyczną podczas dzisiejszej uroczystości. Dziękuję również sponsorom, pracownikom Urzędu Gminy oraz wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji dzisiejszej uroczystości. Dziękuję bardzo.